Kolejnym z zabiegów będzie podcięcie o średnicy dwudziestu pięciu milimetrów oraz głębokości piętnastu milimetrów. W tym celu klikamy proces edycja, toczenie, obróbkę zgrubną, wewnętrzną. Wybieramy narzędzie, jakim chcemy wykonywać dany zabieg. Określamy parametry skrawania. Wolę sobie zmienić głębokość oraz wyzerować naddatki. Następnie definiujemy kształt elementu, czyli zaczynamy od średnicy dwudziestu pięciu milimetrów, w zetach od współrzędnej Z zero. Następnie toczymy wzdłuż do współrzędnej minus piętnaście. Określamy fazę na początku naszego otworu. W tym celu wybieramy faza, definiujemy wielkość fazy. Widzimy, że została ona dodana do naszego konturu. I kończymy czołem na średnicy dwudziestu milimetrów. Możemy tutaj również zastosować stępienie ostrej krawędzi. Określamy współrzędną, od jakiej ma rozpocząć się nasza obróbka. W przypadku, jeżeli nie mieliśmy żadnego otworu centralnego w naszym półfabrykacie, musimy określić, od jakiej średnicy ma rozpocząć się toczenie. W naszym przypadku będzie to dwadzieścia milimetrów, gdyż takim wiertłem wykonaliśmy otwór w poprzednim zabiegu. Klikamy OK i widzimy, że kolejny element został dodany do naszej obróbki. W kolejnym zabiegu wykonamy rowek czołowy. Przechodzimy do toczenia. Wybieramy rowek, szeroki rowek zgrubnie. Wykorzystamy w tym celu standardowy kształt rowka. Wybieramy sobie rowek czołowy. Narzędzie zostaje zaczytane bezpośrednio z tablicy narzędzi, jaka znajduje się na maszynie. Następnie określamy standardowe parametry skrawania, które były omawiane w przypadku obróbki rowka zewnętrznego. W kolejnym kroku definiujemy kształt naszego rowka. W tym przypadku, ze względu na to, że wykorzystujemy rowek standardowy, mamy już tablicę, w której wprowadzamy poszczególne współrzędne punktów naszego rowka. Czyli zaczynamy od współrzędnej punktu A w osi X. Zgodnie z rysunkiem będzie to trzydzieści sześć milimetrów. Współrzędna w osi Z równa się zero. Mamy kilka możliwości odnośnie definiowania szerokości naszego rowka. Zależnie od tego, w jaki sposób został on zwymiarowany. Możemy określić głębokość pięć milimetrów. Widzimy, że w tym momencie część danych została automatycznie uzupełniona. Jeśli chodzi o współrzędną punktu D w osi X, widzimy, że została ona też naniesiona na nasz rysunek, wynosi pięćdziesiąt sześć milimetrów. Automatycznie zostaje przeliczona szerokość naszego rowka. Współrzędna punktu B jest równa współrzędnej punktowi A w naszym przypadku. Współrzędna punktu C w naszym przypadku wynosi pięćdziesiąt sześć milimetrów minus sześć. Automatycznie zostają przeliczone kąty oraz ewentualne stożki. Mamy możliwość zdefiniowania sfazowań bądź zaokrągleń w danym elemencie, w danym punkcie. Jeżeli chcielibyśmy, aby nasz rowek miał stępioną krawędź w punkcie A, wybierzamy, wybieramy sobie fazę oraz wpisujemy wielkość fazy. Oprogramowanie I G F, tak jak już wspominałem, korzysta z korekcji promienia narzędzia. W tym momencie, w zależności od tego, jaką płytkę będziemy mieli fizycznie na nożu oraz jaką wartość wprowadzimy w, do tablicy narzędzi pod korektorem promienia, nasz kontur zostanie odpowiednio przeliczony. Dodatkowo, jeżeli rowek byłby wykonywany na powierzchni stożkowej, możemy określić wielkość tego stożka. Naniesiemy podobne sfazowanie w punkcie D i kończymy edycję naszego rowka. Widzimy, że jego kształt został narysowany na naszym, naszym detalu. Podobnie jak w przypadku rowków zewnętrznych, możemy zdefiniować szereg rowków na powierzchni detalu. W naszym przypadku jest to tylko jeden. Definiujemy punkt startu obróbki oraz pozycję wymiany narzędzia i klikamy OK.
High Technology Machines Limited. Productivity Development.